No, witajcie drodzy widzowie w tym odcinku. W tym odcinku jedziemy do Donovana. Naszym, do naszego niezastąpionego kolegi Donovana, który po prostu ma jakieś zadania dla nas. Wypadałoby tam pojechać.
Whew, Lord, it's hot in the holler.
Piszcie w komentarzach, czy nie jest za głośno.
Damn hot. But I'm not talking about the inspiration within our community.
No, piszcie w komentarzach, czy gra nie jest aby za głośno.
Along with his son, Ellis, adopted boy Lincoln Clay.
A my jedziemy do naszego kolegi Donovana.
He did everything he could to support our community through his benevolent society.
Dobra.
If someone couldn't quite make the rent, needed medicine, doctor, couldn't put food on the table, Sammy was there to lend a hand.
Jak wam zleciała Wigilia, drodzy gra...
Taken from us far too soon in that tragic bonfire.
<coughs> drodzy gracze? E, to nie jest od covida, ja nie kaszlę, dlatego że mam covida, tylko dlatego, że po prostu alergia.
Boys lost bonfire. Can you believe that's still the official ruling on what happened?
E, bo kiedy to nagrywam, to nagrywam e, z wyprzedzeniem w przyszłość.
No, the truth. Been over more times than I care to count. Holla's still trying to fight back from that loss.
<coughs> Nagrywam to z wyprzedzeniem w przyszłość, czyli gdy to nagrywam jest dwudziestego trzeciego grudnia, a odcinek ma być na dwudziestego szóstego grudnia, na dwudziestego piątego grudnia, więc teoretycznie nagrywam to z, y, z trzydniową przerwą.
And to make matters worse, we got new folks making it round. Outside. Bayou trash. But there ain't no benevolence in their heart. With them, they bring only pain, heartbreak. But they doing more than that. They shattering spirits, damning souls.
Tutaj mieliśmy...
The animals are brazen and intent on one outcome, to destroy us.
Tutaj mamy jakiegoś
They laid waste to our community church.
mafię jakąś.
Place Sammy intended for folks to rally round.
A nasz kolega ukrywa się gdzieś tam.
Marriages began there. How many last respects were paid between those walls?
Piszcie w komentarzach, widzowie, czy wam się podoba ten typ prowadzenia rozgrywki.
And what come white motherfuckers have destroyed it. And now running drugs out of it. They've stolen what is ours.
Dobra, jeżdżę trochę nie za dobrze.
But new folks don't. They didn't stop there. They, they took the cultural icon of the Hollow, her named in honor of Sammy's late wife, and transformed it into a hellhole of abused, drug-addicted young black women.
Dobra, dojeżdżamy do naszego kolegi. Prawdopodobnie do naszego kolegi. No bo nie chcę, nie chcę spuszczać, czy mi się save'y nie pomieszały.
And
Bo tej misji nie pamiętam. Aj, nie ma tutaj naszej misji, kurczę. Co ja zrobiłem? O ja głupi, wybrałem nie ten waypoint. Musiałem wczoraj, zanim na przykład O, przy okazji mamy banie, które można też spotkać w G T A pięć. Patrzcie. Mamy takie samo, takie same banie. Niestety nie wybuchają tak jak w G T A pięć. Autorzy trochę poś-, nie dali takiej funkcji, że tak gazuje się. Gaz z tego się wy-, wydostaje. Dobra, jedziemy teraz do Donovana, który... Przy okazji widzicie, jak, jak, z jakim rozmachem powstało Nowe Bordeaux. Tak, w tej grze mamy dużo miejsc. Bardzo ciekawych miejsc, ale niestety teraz nie ruszymy, bo nasz samochód ma koła w powietrzu. Tak, bo jak sami widzicie, tutaj wisi na tyle i zderzak jest uniesiony w przód do góry. Więc w zasadzie niestety nie możemy nim odjechać. Poszukamy innego auta. Może nie jest, nie będzie to ten model, ale tutaj mamy Bere-, Berera.
I, I think he's gonna shoot someone.
Yy, Chevrolet Bel Air, klasa S. Dobra, jedziemy. Zanim jakiś e, mieszkaniec wezwie policję. O wilkach mowa. Jechali. E, no dobra, no to jedziemy dalej. Teraz idziemy do naszego kolegi Donovana.
Look at that scratch.
No niestety musiałem się trochę za uchem podrapać, bo mnie krosta, y, którą z uczulenia mam, swędziała.
Shit.
Jest to dopiero początek. A oferuję wa-, a, y, oferuję, że będzie dużo i jeszcze więcej akcji. Dobra, podjedziemy teraz do naszego kolegi Donovana. On ma tutaj niedaleko swoją kryjówkę. Dobra, jeśli pytacie, czy będzie zagrajmy w Cyberpunka, pomyślę nad tym. Jak już widzicie w odcinku z wczoraj, czyli yy, notabene Wigilii, na, na, yy, yy, odcinek drugi, zł-, złoto to nie złoto, zł-, to, złoto i same, no, odcinek o złocie, który będzie, jest od Wigilii dostępny, to powiem wam, że jak może zagram w Cyberpunka, ale najpierw muszę pobrać odpowiednią modyfikację graficzną, która go trochę osłabi.
Niestety nie mogę kupić lepszego komputera, bo do tego jestem przywiązany. Wolę ten komputer. Co miałbym później... Coś by się popsuło, to ten, to musiałbym... Dobra, idziemy teraz do...
Coming down to the French Ward for goodies and good times.
Yy, do...
Come on down to Corley's for the family fun deal.
Yy, kryjówki Haitańczyków.
With any two adult plates, all kids' plates are free.
Tam będzie rozruba konkretna.
And grown-ups, Friday and Saturday night, take your receipts over to Big Mouse for half off your first drink order.
Po czym pojedziemy do... Po czym wykonamy misję yy, tam z, yy, z odgłosu.
Only in the French Ward.
Ta gra jest tak ciekawa, może nie wydaje się ciekawa, ale jednak wiąże z nią wiele wspomnień. Bo to była ostatnia yy, wersja, w którą ja gram, to jest wersja piracka, jakby nie było. Może nie wiecie, bo Steam mnie konto skasował. Ale daję, daję słowo, że jest na czym oko zawiesić.
Heard they're flying James L. Ray back this week. Still amazes me they expect us to believe it was one man who did in Doctor King.
Czekamy.
It's too easy. Too pat.
Let's say he was the one who shot Doctor King. Just him and no one else. What if it's really that easy to strike down a great man like Doctor King, President Kennedy, Brother Malcolm?
Then nothing in this country will ever change.
Now you struggle and you sweat and someone can take it all away just like that.
Jadą Haitańczycy i przy okazji usłyszeliśmy drobny easter egg. No właśnie. Myślałem, że tym razem nie przyjadą tędy policjanci.
Look out. Looking good, chocolate pudding. Watch what you Maybe you can give me a taste later on.
Teraz, dobra, przejedziemy tędy.
<laughs>
Czekamy, teraz policja przyjedzie.
Those Dixie cocksuckers run this shit like clockwork. And we about to take them apart piece by fucking piece.
Bo jak zobaczą, że ja się tam wkopuję,
If that don't work, we just take a stab at the whole goddamn thing.
jednak to trochę było kiepskie.
It's shotgun shit. He was just here.
Was that him?
I see him. You're not with us. You are against us. Shooting that fool.
No ja tu akurat inaczej trochę tą misję roz, rozwikłałem, ale... Ale akurat No, zabierzemy mu kasę im. Jeszcze trochę się przejrzymy tam. Dobra, porozglądajmy się jeszcze. No, trochę przy...
You don't want Dixie.
No i teraz idziemy na dół. Pokażę wam, w jaki sposób in-, inaczej tą misję rozfajkowywałem, odfajkowywałem. No niestety skrzynia właśnie spadła. Nie wiem, to chyba było właśnie oskryptowane, bo jak widzieliście, spadła skrzynia, którą normalnie powinienem ustrzelić. A skrzynia wisiała na tym haku. Dobra, jedziemy teraz do, jak to powiedział, do Voodoo Shopu, a następnie jedziemy do wykonać kolejną misję. Tym razem i jeśli uda nam się wykonać tego, y, słynnego glitcha z bardzo długą szyją Cassandry, to zobaczycie, co takiego się będzie działo. Może nie wiecie, ale, e, czasami bywa w tej grze taki, taki dziwny glitch. Nasza koleżanka Cassandra ma bardzo, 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 bardzo długą szyję. Powoduje to to, że zresztą sami zobaczycie. No, niestety, e, tutaj macie właśnie, widzicie właśnie mój ulubiony model samochodu w tej grze. Może się do niego przesiądziemy, bo to jest jednak mój ulubiony model samochodu, ten. On tak trochę wygląda jak Fury.
All right, get out. Oh, I'll kick your ass, you little shit.
Więc, e, więc jest to taki trochę starszy typ samochodu, bo zauważcie, że w grze mamy lata sześćdziesiąte
That's my car. Oh, hell no. Calling the police. Hello? There's a mess of trouble here. Please help.
Call just came in on a car being stolen in the hollow.
i, yy,
If there's a unit in the area, maybe stop over and see what's going on.
i w tej grze mamy lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku, więc yy, większość rzeczy, które teraz są dostępne, na przykład telewizory płaskie, komputery, laptopy i inne, i auta elektryczne, to one jeszcze tutaj nie zostały wynalezione. To dziwne, bo biorąc pod uwagę y, Mafię jeden i to, że na przykład w Mafii jeden mieliśmy lata trzydzieste, tam znajdował się jeden jedyny samochód elektryczny w całej serii. Pamiętacie? Mutagen. Yy, I
All units, pursuit is called off.
pokażę wam jeszcze jedną rzecz, którą możemy tutaj uzyskać.
Abandon search and return to patrol. Repeat, pursuit is called off. Abandon search and return to patrol.
Jak widzicie, te kule pękają. No tutaj niestety nie trzasła. O!
Dobra, tutaj mamy już. Ciekawostką w tej grze jest jeszcze jedna rzecz, którą ciężko jest uzyskać, ale jednak jak się już uda, gdzieś się potłukliśmy. Sprawdzimy przy okazji, jakie, tłuc-, jakie mają po prostu detekcję potłuceń obiekty w tej grze.
Coffee?
You spot anything you can use?
Wyjaśnię wam, o co tutaj chodzi. Teraz musimy uwo-, y,
Show me what you got. Jackie? What the hell? Why are you driving around
teraz musimy kupić broń, pojechać uwolnić dziewczyny z domu publicznego,
in a truck? What happened to your store?
Government shut me down. They don't want niggas buying guns. Worried we're gonna start shooting the hell out of white folks or some such.
a następnie musimy wykonać parę,
Motherfuckers.
Tell me about it.
y, poniższych zadań aż do końcówki gry.
Let me know if you see something you want.
Tak, dobrze słyszycie, do końcówki. Jak widzicie, mamy bardzo mały asortyment broni. Na przykład powiem wam jednej, jedną rzecz, że tutaj mamy broń usypiającą. Tak, ta z czego Dormer, Dormer to, to broń usypiająca. Tutaj mamy y, bazukę, tutaj mamy taką, tutaj mamy taką, tutaj rakietnicę R P G. I te wszystkie bronie stestujemy. Nie możemy jeszcze kupić, co prawda, elementów wybuchowych.
Show me what you got.
Albo możemy. Nie, właśnie... Właśnie niektóre rzeczy są zablokowane. Osta- swojego czasu bardzo lubiłem to. Krzyczące ziemi. Bardzo, bardzo widowiskowe eksplozje daje. W efekcie czego pokażę wam jeszcze, co możemy osiągnąć,
You need to watch.
tą bomb, ten materiał pod samochód któryś.
Oh, God, he's got a gun.
Przykładowo mamy tutaj taką furgonetkę z ka-, yy, no. On tutaj nie podjedzie, ale musimy to wyzwolić w inny sposób. Jak widzieliście, możemy tak zrobić, żeby przesunął się, znaczy zniknął albo wyparował. Nie jest to sposób yy, mądry, ale
All units, suspect is extremely
Welcome, dear listener, to another
yy, teraz
dangerous.
episode of
pojedziemy do
Additional units en route.
Native Son.
uwolnić yy, do Głosa.
I'm your host, Remy Duval. How y'all doing today? Because I'm doing just fine.
Tak, tak się nazywa nasz jeden, jeden przyjaciel, nazywa się Głos.
Glad that winter's finally behind us, and I'm sure you are as well. So, what's going on in your world this weekend, dear listener?
Yy, I on chyba, jeśli się nie mylę, to on coś z radiem robi.
I have my Saturday night all planned out.
Tak.
I'm gonna put on a...
W tej grze nasz bohater może yy, ten głos jakoś przez radio, bo jeśli to jest dobrze to rozumiem, to on to z ra- przez radio podaje informację Lincolnowi.
Lincoln, you a sight for sore eyes.
Laveau. Been a while. Wasn't expecting to see you working with the Haitians.
Przepauzujemy teraz. Tak, idziemy teraz uwolnić dziewczyny z domu publicznego. Jest to dość, dość taka rycerska sprawa, bo musimy uwolnić dziewczyny, jakby nie było. I w zasadzie to wam opowiem jedną rzecz, powiem. Kurde, jak ja nie lubię, jak dziewczynie dzieje się krzywda. Jak ja będę miał swoją dziewczynę, szczególnie piszę z taką fantastyczną panną, to będę ją bronił, chronił i smutku pocieszał.
Let's serve them a nice home-cooked meal. Oh, it's healthy. All they've done for this country. Old Remy will spring for the whole thing. That's right, all our guests need to bring is their appetites.
Szczerze, szczerze bardzo to, bardzo, bardzo jest świetna ta dziewczyna, z którą piszę, i odlotowa.
You're hearing this, and you know a vet who just got back from active service, you tell him to come on down to the Yacht Club in Frisco Field Saturday night at seven P M 'Cause we treat them right.
Naprawdę, odlotowa jest. I nie pozwolę, żeby jej się krzywda jakakolwiek stała nigdy.
Hello, dear listeners. Remy Duval here with an important message. When friends and family come to town and they need accommodations, I always send them to the same wonderful place, the Royal Located conveniently in downtown New Bordeaux.
No, wracajmy do fabuły gry. E, e, musimy tutaj podjechać, bo jest to wymagane. I mamy tutaj kolej, kolejno jedna z dziewczyn będzie stała po prostu w takim miejscu, że będzie...
Sure, it's elegant, luxurious, but hey, that's to be expected. What's more important is the warm, friendly service you find at the Royal.
No, zablokujmy tego kolesia.
It's everything.
On nie odjedzie teraz, bo on pojedzie do, powinien pojechać do przodu, ale gdy będzie tak stał, gdy będzie tak stał, będziemy mieć możliwość e, za pieniądze zabrane przeciwnikom, będziemy mogli po prostu dokupywać sobie ammo.
Show me what you got.
W teoretyce. Bo, bo mamy tutaj, mamy tutaj właśnie, o, ta panna
Oh, sorry.
Hey!
da nam wskazówkę, która po prostu będzie nam potrzebna do uwolnienia y, wszystkich zakładnicek.
Mister Laveau told me you'd be coming. The girls are upstairs. Be careful. Merle's people are all over the place.
Przemieszczą się na górze.
I will. Thanks.
I jest to dość ciekawe, bo mamy tutaj y, y, zwolnione tempo. No dobra, teraz może weźmiemy Vargasa. Dobra. Teraz musimy zrobić poniższą rzecz. Mianowicie jakoś zwrócić na siebie.
Run! Run!
To ich na pewno nie zwróciło uwagi, ale
Help! Please, help!
pierun wie.
Run! Run!
Dobra, w zasadzie mamy niejaką szansę, żeby zrobić to w miarę,
Sorry.
w miarę niestandardowo.
Get out of here!
We've been looking for you. Forever.
Don't hurt me, please.
Can, can you get around him? I hit him good. Run dry. Can't break bread. Looking down.
No teraz podejdziemy od tej strony. W zasadzie może się na to nabiorą. Oj, my tutaj wrzuciliśmy bombę. No, może,
Buy me some time.
może jakoś tu się schowamy. Tędy nie możemy przejść, bo jak przejdziemy tędy, to on to wybuchnie ten materiał, bo to jest bomba zbliżeniowa. Chociaż... A, nie. Dobrze jest, wszystko jest dobrze, okej. Dobra, tam jest jeden. O.
Motherfuckers better save some for me!
Tu jest chyba jeden. Dobra, leży.
Need to grab some cover.
Zrobione. Dobra, teraz musimy się tutaj przyczaić i poczekać bynajmniej, aż który tu wejdzie. Oni mają dość pokręconą trasę przejścia.
Gotta hunker down.
Dobra. E, tam jest jeden na górze.
Dobra, mamy tutaj kasę. O.
Let's go, you bunch of pansies!
Dobra, teraz tędy. O.
Ducking down!
Oj, ja bym tutaj się raczej nie... Nie myśląc wiele. Możemy wrzucić mu tam granat ręczny, ale musiałbym poczekać, aż się wystawi. Dobra, jest nad nami. Mi tak mi się wydaje. Dobra.
Let's go, you bunch of pansies! Molotov, fucking move!
No właśnie. To nie był zbyt dobry sposób pozbycia się kolesia, ale chyba spowodowaliśmy, że się odsunął. Dobra. Teraz idziemy tu. Wejdziemy szybko tu. Poczekamy, aż kolo będzie raz schodami. Wtedy wrzucimy mu tam gran... Yy,
Taking cover!
Mołotow. Dobra. On tu będzie szedł, więc... Bo go wabimy. Wołajmy.
Go find a hole!
On pewnie podejdzie albo wejdzie tymi drzwiami. Powinien wyjść. Albo co? Nie wiem co dokładnie, ale on chyba tutaj się chowa. Nie, on jest na górze, więc... Dobra.
Get my ass down!
Teraz tutaj... Poczekajmy, aż... <coughs> aż on zlezie tutaj.
Ducking down!
Wydawało mi się, że on jest przede mną, ale... Tędy nas podszedł, ale...
Come at 'em from the other side.
Ale to było aż dziwne, jakby nas ominął. A!
Got some! I got it! He's handing us our asses!
O!
Taking a shot.
Dobra, pokazaliśmy im się, więc teraz będziemy mieć szansę, żeby go tutaj ściągnąć.
Jak śmią po prostu robić takie rzeczy dziewczynom? Facet powinien dziewczynę bronić, a nie robić takie okropne rzeczy dziewczynom, yy, żeby przynosił wstyd, żeby przynosił sobie wstyd za to, że o!
Just get me close enough, boys. Uh, shit, yeah!
No właśnie, gorący typ nie szanuje kobiet, więc dostał za swoje. Pamiętajcie widzowie, nie powinno się kobietom krzywdy pozwolić robić. Facet ma obowiązek o kobietę się troszczyć, a nie robić jej okropne rzeczy, które po prostu yy, są wstyd przynoszą wszystkim mężczyznom. Tak? Pamiętajcie.
Holy...
Kolejny oberwał i się położył na stoliku. No dobrze, że, że przynajmniej na stoliku się położył. Dobra, najpierw podejdziemy tam, bo tutaj mamy te dziewczyny do uwolnić się.
What they going for?
Więc najpierw pozbieramy pieniądze. Wiem. Wiem, jak to zabrzmi, ale... Fat, ale... Później będziemy mieć jeszcze jedno takie zadanie.
Get where he can't see you coming.
Parę takich... O!
Taking the...
Takich zadań, które po prostu będą wyglądały... Oj! No na szczęście musiałem szybko myśleć, bo jakby nas rozstrzelał, to by było gorzej niż... Yy... Bo zauważcie proszę, drodzy widzowie, że my jesteśmy w tej grze czarnoskórym człowiekiem, z czarną skórą, więc yy, w tych czasach w Ameryce kwitł rasizm. Cóż, źle traktowali po prostu ludzi i większość ludzi...
He's here, right? Give me a hand. I'll...
You killed him.
No, musiałem tak zrobić, bo on do nas strzelał
You should kill all of them. Every last one.
Spread the word. Any woman.
Oh, my God.
i nijak nie dało mu się przemówić do rozsądku. Dobra.
Co tutaj jeszcze musimy zrobić? Podejść teraz na dół, a przejdziemy na dół ten sposób. Ten, oj! To jednak nie było za dobre rozwiązanie. No i teraz pójdziemy wykonać...
Some bitch is here.
Aj!
Move your ass.
No właśnie, jeden kolo chyba uciekł, ale nie wiem którędy, więc yy, postanowił do nas sobie postrzelać jeszcze. Teraz idziemy do yy, porozmawiać z tym Donovanem. Po czym odcinek zakończę, zakończę i będzie po prostu umieszczony w internecie. No, wiem, że wy zobaczycie ten odcinek dokładnie dwudziestego piątego grudnia, ale no i w tym miejscu już się z wami pożegnam. Bo to jest po prostu już, tu już się z wami pożegnam i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.